Cześć, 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 hej. E, jesteśmy tutaj e, razem w Jerozolimie dzisiaj, w piękny dzień Zielonych Świąt. Dzień, kiedy Duch Święty zstąpił na apostołów i był wylany z mocą, aby, aby, aby Ewangelia została ogłoszona w znakach i w cudach i abyśmy, abyśmy mogli mieć pełnię ducha.
Tak.
I chciałem dzisiaj...
Je, czekaj, jesteśmy w ogóle na murach e, Jerozolimy u góry, także.
Tak, dokładnie. A w, tak w szczegółach nie wiem, co to jest dokładnie za... Chyba to jest ta brama, tak? Eee, przez którą wchodzi... Nie.
E, Sule, e, Sulejmana e, mur tu jest napisane, nie?
No tak, to jest chyba ta brama, tak? Bo byliśmy na dole. Mur, mur Sulejmana, a na dole jest ta brama, przez którą chyba weszliśmy, tak mi się wydaje.
Dobra. Tak.
Tak, Jaffa Gates. Eee, Poznaliśmy się, poznaliśmy się w kościele w czwartek na nabożeństwie, na, na wieczornym. No i dzisiaj spotkaliśmy się, aby właśnie uwielbić naszego Pana, aby mieć społeczność tutaj na tym, na tym wyjątkowym miejscu. No i chciałem wam powiedzieć też moje świadectwo, bo tutaj były pytania, jak to się stało, że poznałem Jezusa, więc to jest historia związana też z moją mamą, która, e, która jako nastolatka, można powiedzieć, w wieku szesnastu lat wyjechała nad morze i tam z koleżankami wywoływały duchy i e, moja mama była medium, przez które jakby te duchy, te, te duchy się tam objawiały. Moja mama wychowana była, można powiedzieć, w takim duchu braku wiary w świat duchowy, w Boga, w istnienie szatana, demonów i traktowała to jako dobrą zabawę. Niestety ona okazała się tym medium, przez które te duchy tam się e, objawiły i e, działy się niesamowite rzeczy z moją mamą. Wykręcało jej ręce, te talerzyki, przez które oni wywoływali, unosiły się, przyklejały się do ich rąk. E, I potem po całej tej sytuacji, która miała miejsce, moja mama jakby w transie, w takiej, można powiedzieć, hipnozie, szła w stronę morza i czuła, że musi tam wejść. Moja mama nie umie pływać, więc to było niebezpieczne. I e, koleżanka ją zatrzymała, e, bo nie wiadomo tak naprawdę, jakby się to skończyło. I od tamtej chwili, kiedy wróciła do domu, e, powtarzały się bardzo dziwne rzeczy. Raz jak jechała w autobusie, opowiadała mi, że wykręciło jej ręce tak, że e, dłonie znajdowały się po przeciwnej stronie, stopy również i ona odczuwała ogromny ból, ale nie było żadnych zmian fizycznych na jej ciele, które by mogły świadczyć o tym, że to jest wykręcone. Została z tego autobusu zabrana do szpitala na oddział neurologii, tam zrobili jej wszystkie badania. Okazało się, że jest w stu procentach zdrowa, nie ma żadnych chorób psychicznych, za-, żadnych zaburzeń neurologicznych, nic. Lekarze nie potrafili wyjaśnić tego, w jaki sposób się to stało.
I powiem wam, że ja tak naprawdę już byłem świadomy. Potem ja się urodziłem, moja mama miała dwadzieścia lat. I ja byłem świadomy tego świata duchowego od dziecka, dlatego że w naszym domu też się działy przeróżne rzeczy, dziwne rzeczy. Pamiętam sytuację, gdzie na przykład po prostu były różne odgłosy w domu, telewizor się sam włączał, pralka, przesuwały się zasłony w nocy, było słychać te głosy, moja mama to słyszała, ja to słyszałem. Czasami bywało tak, że na przykład szklanki w kuchni spadały i, i, i same, samoistnie, bez żadnego trzęsienia ziemi, bez tego typu rzeczy. I moja mama poznała Ewangelię. Tak naprawdę to można powiedzieć, że pierwszy raz, kiedy, kiedy miała kontakt z Biblią, z ludźmi, którzy znają Pismo Święte, miała wtedy dwanaście lat, ale to była jej koleżanka, ona o tym szybko zapomniała i potem jak kolejny raz chrześcijanie ją odwiedzili i, i przynieśli jej Słowo Boże, za, zaczęła to czytać, te rzeczy stopniowo ustępywały. Ja na początku wolałem nawet być u dziadków w domu, mimo że moi dziadkowie są y, y, katolikami, a moja mama mi się starała przekazywać to słowo jednak od dziecka. Pamiętam, jak mi czytała Biblię y, do snu. Y, ale powiem wam, że od y, dziecka byłem świadomy y, tego istnienia świata duchowego i kiedy, y, i kiedy mama czytała tą Biblię, to czułem po prostu Bożego Ducha i Boży pokój. Czułem, że to jest od Boga. Mimo tego, co się działo w domu, czułem, że to jest od Boga. Kiedy czytaliśmy Pismo Święte, wszystko milkło, jakby nie było żadnych, nic się nie działo. Kiedy się modliliśmy, była cisza, był spokój, nic się w naszym domu nie działo. I dzisiaj też się nic już nie dzieje, bo przyjęliśmy Pana Jezusa i e, oddajemy Mu chwałę za to, że uwolnił nas całkowicie od tego. Nie odczuwam żadnego niepokoju, nie odczuwam żadnej obecności złych demonów. Jestem wdzięczny Panu Jezusowi, że On uwolnił naszą rodzinę z tego, co się działo w naszym domu. Chwalę Ciebie, Panie, oddaję Ci cześć i chwałę, bo jesteś potężnym Bogiem, jesteś potężnym Bogiem, Twoja krew zmyła nasze grzechy, Twoja krew, Panie, uwolniła nas od tego świata ciemności, który nas zniewalał, gdzie byliśmy, Panie, zniewoleni, gdzie byliśmy w naszych grzechach ślepi, poddani diabłu i nie mieliśmy mocy do tego, aby żyć tak na Twoją chwałę, aby Tobie się podobać.
Alleluja.
Czuwaliśmy niepokój w naszym sercu, ale teraz przyszedł pokój przez cudownego Twojego Ducha, Panie. Ja Cię uwielbiam, oddaję Ci cześć i chwałę, Panie Jezu. Dziękuję Ci za to, że możemy być na tym miejscu.
Jeruzalem, w tym miejscu, w którym i Ty byłeś, Panie. Ja Ci za to dziękuję, że mogliśmy z siostrami się spotkać, że dzisiaj uwielbiamy wspólnie Twoje imię. Bądź błogosławiony, Panie Jezu. Chwała Tobie, Boże Wszechmogący, teraz po wszystkie czasy.
Amen.
Błogosławię Ciebie, oddaję Ci cześć i chwałę. Bądź błogosławiony, Panie, za Twoją krew, za Twojego ducha. Uwielbiam Cię, Boże. Błogosław ten dzień, błogosław to słowo, które będziemy tutaj zwiastować, to uwielbienie, które mamy, ten czas. Halleluja. Bądź błogosławiony, Panie.
Amen.
Amen.
Dzięki Ci, Łukasz. Chwała Panu.
I jeszcze chciałem powiedzieć, bo to nie jest wszystko, bo to nie jest wszystko, chciałem wam powiedzieć.
Mamy dwie minutki. Dwie minutki mamy.
Aha, okej. Okay. No dobrze, to może, bo to, to, to musiałbym, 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 <laughs> okej.
To, to, to drugą część zrobimy. To drugą część. Dzięki wielkie, Łukasz, i chwała Panu za Ciebie.
Cześć, cześć, dzięki.
Chwała Panu. Pozdrawiamy z Izraela. <laughs>